Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Koń Rafał hasał. Hasał całymi nocami, ponieważ cierpiał na bezsenność. A potem całe dnie spał.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Pewnego ranka koń Rafał hasał sobie wesoło po szosie. Macie rację, twierdząc, że to bardzo niebezpieczne. Przecież mógł się zabić. Na szczęście nic mu się nie stało. Uff.
Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Koń Rafał biegł latem po łące, ale biegło mu się bardzo niewygodnie i źle. Nieomal się potknął kilkakrotnie. Zapytacie dlaczego? Otóż nie zmienił podków zimówek na letnie.